Właśnie z tego mieszkania ostatnio nagrywałem szybki film z ręki.
Właśnie to pasożytnicze, pofliperskie mieszkanie zabrane starszej babci, za ułamek ceny oczywiście, tylko po to, żeby móc podnieść cenę nieruchomości.
Po ataku bojówek lewicowych, bo tak to trzeba nazwać na moim Instagramie. No oczywiście zarzuty bzdurne, ale wiecie co? W sumie może przeczytam je wam. Japa tam pasożycie spekulancki. Nie przechwalaj się zatrudnianiem fachowców, bo po rączkach widać, że nie umiesz samemu krzesła zbić, a co dopiero remont zrobić. Omg. Ten dobry człowiek wykupił mieszkanie w centrum od jakiejś staruszki za 1/3 ceny, udając młode małżeństwo, a teraz zrobił remont i sprzedaje na 300% marży. A ty co, nadal uważasz, że fliperzy są niepotrzebni? Zajebista marża, chciałbym taką. Wyobraźcie sobie, że mieszkanie sprzedało się za 820 tysięcy złotych i to bez wystawienia do internetu. Pani Ola, która zdecydowała się na zakup tego mieszkania, była zachwycona tym, jak to mieszkanie jest fajnie wykończone, ile jest miejsca do przechowywania, bo jest mnóstwo szaf w zabudowie zrobionych przez stolarza i jaki fajny układ udało nam się zrobić. Oczywiście na nasze mieszkania dajemy gwarancję, rękojmię i co tam tylko chcecie. Natomiast pamiętajcie, robimy ich kilkadziesiąt rocznie, w Warszawie samej. Schodzą naprawdę na pniu, ludzie są zadowoleni. Oprócz tego pierwsi w Polsce wprowadzamy usługę, gdzie możemy sflipować Twoje mieszkanie, czyli zamiast sprzedawać stare mieszkanie do remontu, które otrzymałeś w spadku, możemy zrobić w nim generalny remont i podzielić nadmiarowym zyskiem w porównaniu do sprzedaży bez remontu.